Witam. Witam z mojego siedziska, z obserwatorium roślinności egzotycznej, która się tutaj rozpościera. Już końcówka sierpnia praktycznie, więc można by zrobić jakąś małą aktualizację na temat sytuacji z tą roślinnością. Tu już od razu widać, chyboczą się na wietrze owocki Tamarillo. No, ten już jest jeden przynajmniej wielkościowo już dojrzały, ale jeśli chodzi o dojrzałość naturalną, no to widać, że jeszcze jest zielony i pewnie gdzieś może koło grudnia, gdzie dojrzeje. No zobaczymy. No, dziwnie jest u tych Tamarillo, że osiągają już odpowiednią wielkość, ale mimo to nie dojrzewają tak w miarę szybko. Ale w sumie tam, gdzie rosną, to im się nie śpieszy. Krzaczek jest nawet taki kompaktowy, tak jest popodcinany, żeby mniej więcej pasował do schowania do zimowni. Tutaj obok drugi przykuwający uwagę gość z Eukaliptus Gunni. No naprawdę zaskoczył mnie swoją wielkością. Od małej sadzoneczki takiej 10-centymetrowej, no to może 15 miał, albo nawet i nie, do egzemplarza, który ma tutaj ponad 2 metry. Ponad 2 metry. Z donicą, no bez donicy to 2 metry ma na pewno, bo na pewno jest wyższy ode mnie i to sporo. A ja mam 1,75 m. Także widać, że mocno się tutaj wybujał do góry, puścił multum gałęzi i chyba będzie puszczał dalej. No, nie widać, żeby kończył ze wzrostem. No naprawdę jestem zaskoczony. Tutaj dalej jest drugi, ten sam Eukaliptus Gunni. Są no, dwie takie były właśnie kupione sadzonki, jednakowej wielkości. No ten urósł, można powiedzieć, że tak normalnie. Ale ten pierwszy, no to naprawdę nie wiedzieć czemu, choć był w takiej samej ziemi, w warunkach identycznych, no naprawdę urósł kolosalnie. A pod spodem w jego cieniu schowane araukarie chilijskie. No też nawet ładnie rosną. Ładnie nawet niż ten egzemplarz, który jest tutaj, o ile dobrze tutaj widzę, z 2019 roku. On tyle nie urósł. On tyle nie urósł w pierwszym roku od wysiania, a te już zaczynają puścić gałązki. Tamten ani trochę nie wypuszczał wtedy. Więc w tym roku im się to naprawdę spodobało, jest ich też sporo. Choć ten to raczej już ich prześcignie, więc na pewno nie będą już takie same.
Tutaj obok ukorzenienie powietrzne z liścia laurowego. Też już szykuje się pomału do kwitnienia. No niestety liście laurowe są rozdzielnopłciowe, więc zobaczymy co najwyżej, czy to będą kwiatki męskie, czy żeńskie, więc jagódek się na pewno po nim nie będę spodziewał. Tutaj obok już jakiś czas temu zakończyła wzrost sośnica japońska. Ładnie się prezentuje. Takie trochę drzewko do ale takiego przyszłego, który mam w zamyśle ogrodu jurajskiego. Jak znalazł, jak podrośnie trochę większa, to może będą w jej cieniu może rosły jakieś sagowce. Zobaczmy. Tutaj dalej sosna pinia. Też taki już spory egzemplarz, choć jeszcze igły nie osiągnęły swojej pełnej wielkości. No te sosny z południa, no to tak też im się nie śpieszy. Tam mają dużo czasu, dużo mają lata. Tak gdzieś pod koniec września dopiero osiągną wielkość mniej więcej tych zeszłorocznych. Choć drzewo też pewnie kiedyś trzeba będzie je wsadzić do gruntu, no i zobaczyć, jak to sobie poradzi. Tutaj dalej schowane za tym mniejszym eukaliptusem Gunni eukaliptusy parvula. Są to mniej więcej tak trzecie, może na czwartym miejscu, jeśli chodzi o mrozoodporność. Eukaliptusy mają takie trochę mniejsze listki. Taką ich mrozoodporność tak od minus 12, minus 16 stopni. Tam są różne źródła. Też to wsadziłem go jako ciekawostkę. Zobaczymy w przyszłym roku, jak też podrośnie, czy też może go jakoś do gruntu wsadzić. Tutaj moje kufliki. Jeden z pierwszych tutaj kuflik. Kuflik cytrynowy, też naprawdę wysoki. Choć też już raczej zakończył wzrost nie <laughs> ze swojej strony, tylko ze strony jakichś tutaj już szkodników. Ale też naprawdę ładnie przyrastają te kufliki, są takie bardzo żywotne. I to jeszcze nie jest największy z nich, ale o nim może w tym odcinku albo w następnym. Bo tu chyba będzie potrzeba zrobić parę części, bo trochę jest do pokazania. Tutaj cytranga Morton. Jest to też jeden z najbardziej mrozoodpornych cytrusów. Jest to mieszaniec pomarańczy trójlistnej ze słodką pomarańczą odmiany Ruby. Jest to taka dość stara odmiana, pochodzi mniej więcej z 1913 roku. Oczywiście wtedy została uzyskana, a nie ta sadzonka jest. <laughs> Ta sadzonka ma tyle. Ja też jestem ciekaw, bo mam mrozoodporność około minus 15 stopni, więc jest naprawdę sporo. Też może kiedyś ją pokuszę się o wsadzenie do gruntu. Tutaj także jeszcze jedna pomarańcza trójlistna uzyskana z ukorzenienia powietrznego. Także tego egzemplarza tutaj właśnie odrastała, ale już tutaj nie będę już dopuszczał do tego, żeby jednak ta cytranga rosła lepiej.
Tutaj taka moja mała sosenka. Jest to, jeśli się tutaj też nie mylę, pinus patula, tak, pinus patula, czyli sosna meksykańska. Też taka ciekawa sosna z południa, z południowych krain, z Meksyku. Ma takie zwisające igiełki, takie cienkie zwisające igiełki, jak fajnie powiewają na wietrze. I też ciekawy jestem co do jej mrozodporności. Tutaj dalej też Pinus yuannensis, też tego typu podobna sosna, tylko ta jest taka bardziej gęsta i też ma takie dość długie igły i powinna sobie w naszych warunkach poradzić. Tutaj rozmaryn mrozoodporny ARP. Też tutaj się ładnie rozrósł. Już tutaj sporo już pobrałem, nawet trochę już tutaj sadzonek. Też do innych nasadzeń. No naprawdę jestem zadowolony z tego rozmarynu, jednak faktycznie spokojnie sobie poradzi w naszych warunkach, naszej zimy. Tutaj też druga. Druga tu jeszcze jedna pomarańcza trójlistna, też ukorzenienie powietrzne, ale od innego egzemplarza, o którym także później. Tutaj drugi kuflik, też mniej więcej takiej wielkości jak i poprzedni. Tutaj schowane za tym kuflikiem. I to na pewno nie są czterolistne koniczynki, tylko jest to paproć. Jest to marsylia czterolistna. Bardzo nietypowa paproć, jak widać. Jest to taka paproć trochę, można powiedzieć, że ziemnowodna, bo może rosnąć i w ziemi takiej wilgotnej, a także w stojącej wodzie, tworząc coś takiego jak właśnie te wszystkie rośliny jeziorne o liściach pływających, właśnie jak te żabieńce różne i te sprawy, więc nadaje się wbrew pozorom do oczka wodnego takiego małego, tworząc taki no, ciekawy akcent. Jest to paproć. Drzewko oliwne, podobnie jak w zeszłym roku, obficie kwitło, ale co do owoców, no to takie, no tu jeden się pojawił, jeden i chyba po drugiej stronie, chyba żeby się nie przewrócił. Krzak, no to też i z drugiej strony na równo sobie zrobił. No nie wiem, dlaczego tak mało wypuszcza, choć było widać na samym początku, że się sporo zawiązało. No ale kto tam ich wie. Mam nadzieję, że w następnym roku trochę inaczej się to potoczy. Tutaj karłatka, jedna z moich kilku karłatek kupionych w sklepie, rozdzielonych, no i przez 2-3 lata praktycznie nic nie dających znaku życia, no nie usychały, więc zostawiłem. No i warto było poczekać. W tym roku zaczęły w końcu tutaj wypuszczać listki, jeden już drugi. Tutaj trzeci kuflik. Tutaj liść laurowy, ten główny, od którego oddzielałem. Także tutaj jest dużo pączków. Też się już pomału szykują do kwitnienia.
Tutaj mój sagowiec. Największy mój sagowiec. Też już pomału się tworzy tutaj spory taki pieniek. No w tym roku już na pewno nie urośnie, ale już widzę, że już ma tendencję do wzrostu na wysokość, nie tylko na szerokość. Więc w przyszłym roku już będzie coraz to wyższy. Tutaj dalej kolejne karłatki z tego samego zakupu. Widzę, że praktycznie wszystkie zaczęły właśnie od tego roku pięknie wypuszczać liście, czyli się w końcu przyjęły. Teraz tylko czekać, aż w przyszłym roku już ruszą ze wzrostem pełną parą, bo w tym roku to już raczej jest dla nich za chłodno. Tutaj dwie sztuki Amaryllis Belladonna. No nie wiem, zobaczymy, czy zakwitnie co, czy nie zakwitnie. Miałem sporo oczekiwania co do tych roślin, ale no tak widzę, że nie bardzo im to wszystko idzie. Cebulek tutaj napuszczały sporo, ale co do kwiatów się nie zbierają. Tutaj dalej także pieprz brazylijski. Przez mniej więcej parę miesięcy tak nie rósł za bardzo. W lato nawet zaczął usychać. Tutaj widać po tej jednej usychającej gałązce, że nawet odpadła. Cała uschła praktycznie. Uschła praktycznie, a za to główny pieniek wypuścił naprawdę taki gruby, fajny, fajny przyrost. No mam nadzieję, że będzie tak dalej rósł. Tutaj Fargesia rufa tak samo się już ładnie rozkrzewiła. Bananowiec Musa basjoo, ten, który będzie zimowany w gruncie. Tak samo pięknie się tu rozrósł. Widać tutaj ślady grzybów, no ale to no, po tej aurze ostatniej, no to jest to normalne. No wypuszczał tutaj nawet sporo tych odrostów. Sporo takich, choć nie jest to egzemplarz, który ma ich zdecydowanie jakoś najwięcej, choć i ten jest taki dość, dość gruby. Jest tu sporo tych właśnie odrościków. Tutaj obok Musa acuminata Super Dwarf Cavendish, 3 sztuki tych maluteńkich bananowców. Także tutaj widać, że też grzyba dostały, no popsikałem je środkiem grzybobójczym i dodatkowo jeszcze zostało mi trochę tego miedzianu. No zobaczymy, że ten miedzian też jakoś się tutaj sprawi przy tych nowych liściach, bo stare to są już nie do odratowania, ale może nowe będą już trochę jakieś lepsze. To też spory już taki, spory taki koleżka. Też odrościków też tutaj ma sporo. Tutaj dalej na donicy, tutaj rośnie duże, duże awokado. Rosną sobie 5 sztuk kordyliny, 5 sztuk kordyliny Indivisa. Przynajmniej mam nadzieję, że to jest ta Indivisa. Przynajmniej jeśli chodzi, jak na razie wszystko się z nią zgadza. Jeśli chodzi o to, czy to jest kordylina, ta prawdziwa kordylina Indivisa, czyli kordylina górska.
Na pewno w odróżnieniu od zwykłej kordyliny australijskiej, jej nasiona wymagają stratyfikacji. I te były wysiane wiosną roku ubiegłego i w ogóle nie wykiełkowały, były przezimowane w zimowni, no już w tej pierwszej donicy i dopiero na wiosnę następną <laughs> dopiero wykiełkowały. Więc póki co by się zgadzało, że to są właśnie te kordyliny. Też tu może na razie przy tej nie widać, chodzi o tutaj, nie wiem, czy ta kamerka dobrze tu złapie, no nie złapie bardzo, nie widzę, żeby się było widać, ale ich charakterystyczną częścią dla tej kordyliny są takie czerwonawe nerwy na liściach i ta faktycznie też ma takie. Więc to raczej ona. Tutaj jeszcze widać awokado. Awokado też już widzę, że kończy też już tegoroczny przyrost. Też jest duże, duże się naprawdę zrobiło drzewo. Jeszcze tu widzę parę gałązek, próbuję jeszcze wyrastać, ale to już raczej nie osiągnę jakichś tam spektakularnych wzrostów. Tu dalej koleżka, o którym przeważnie zapominam go pokazywać. Jest to Musa acuminata Grand Nain. Też sadzonka z zeszłego roku. Przezimowała no nawet na parapecie oczywiście <laughs> południowym. Znaczy jestem jak w tym roku będzie zimować. Będzie zimowany w domu, no bo Grand Nain przy moich warunkach zimowania, gdzie temperatura wynosi 5-7 stopni, to raczej jest to byłby spisany na straty. A tutaj nawet ładnie rośnie, tak samo jest spryskany miedzianem. I ładnie sobie tworzy się, tu już widzę konkretna bulwa, tu już jest parę odrościków takich nowych wyrasta, bo już tutaj było ich multum, już tutaj ich pooddzielałem sporo. Sporo pooddzielałem, trochę część wyrzuciłem, bo nie jest to banan, którego jakoś tam strasznie, strasznie jest mi tutaj potrzebny, bo jest zbyt, zbyt trudny jak dla mnie, jeśli chodzi przynajmniej o zimowanie. Sam wzrost to nie jest przeszkodą, bo jest naprawdę ciekawy, ale zimować go dość, dość ciężko. I tutaj widzę, bo sporo się nagrywa, jeszcze taki ostatnie kadry na tą ścianę, a na tej ścianie tutaj widać dwie sztuki, jedna taka duża, nawet spora awokado kwitnące 2 lata temu. No mam nadzieję, że w przyszłym roku zakwitnie ponownie. To już jest naprawdę kawał drzewa. Jest to odrost tak samo od tego dużego wcześniejszego egzemplarza. No już naprawdę jest dużo gałęzi, jest naprawdę, naprawdę masywny. I bardzo ładnie rośnie, także nawet zimuje, nawet w miarę. Tutaj jest mniejszy egzemplarz, który kwitł u mnie w tym roku wiosną, także powinien się tu pojawić link do filmu. Także jest tutaj.
Tutaj dalej kolejny kuflik. Tak samo bardzo wysoki. Mały oleander. I moje najstarsze, wysiane z nasion <laughs> trachykarpusy. Może jeszcze, może rok, może dwa i w końcu bym je wsadził. Już takie są naprawdę spore. Jeszcze może w tym roku, może jeszcze ten liść cały wyjdzie i chyba to było na tyle. Tu jeszcze taki jeden jest tak samo z tych wszystkich, z tych samych nasion, ale tak trochę się inaczej wyróżnia. Wygląda tak, jakby to był Wagnerianus, ale był kupiony jako Fortunei. No, zobaczymy, co to będzie. Tutaj kordylina Red Star, też ładnie. I jeszcze jedna awokado. Tak samo z tych samych odrostów, tylko to jest takie prowadzone bardziej na taki krzew. I to było na tyle w części pierwszej.